Siema, dzisiaj nadszedł czas na coś, na co bardzo długo czekałem, w zasadzie pół roku, żeby Wam o czymś opowiedzieć. Jak widzicie, mamy tutaj busika Techrampsowego, tutaj są chłopaki z Techrampsa, właśnie uciekają. Słuchajcie, jesteśmy w Warszawie, buduje się coś na co wszyscy czekaliśmy i dzisiaj nadszedł czas, żeby Wam to w końcu pokazać. Jak się możecie domyślać, jest to kolejny kryty całoroczny skatepark. I skatepark nie jest jedynym newsem dzisiejszego odcinka, więc oglądajcie go do końca. Mamy za mną halę. W ogóle tutaj wjeżdża teraz materiał budowlany, wkłady takie stropianowe, które są pod betonem. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. W ogóle przy okazji zobaczycie, jak się buduje nowoczesne skateparki teraz. Betonowe, bo 3/4 tego skateparku będzie betonowa. Ta hala kiedyś służyła do czego innego. Była tutaj firma, która miała ciężki sprzęt i zajmowała się renowacją w ogóle ciężkiego sprzętu, więc hala musiała być dostosowana do potrzeb skateparku, więc miesiąc temu to wyglądało, jakby tutaj bomba wybuchła. Dzisiaj już widać pierwsze przeszkody, widać, jak to będzie wyglądało. Zapraszam Was do środka. Busy ekipy tutaj budowlanej, wszyscy budują, mamy kontenery, mamy maszynę do betonu, wszystko jest tutaj. Wiecie, pełna profeska, w końcu Techramps tutaj wjechał. Czyli jako pierwsi zobaczycie halę nowego skateparku, który się będzie nazywał Woodpark. Poza skateparkiem tutaj będzie jeszcze skate shop, sklep hulajnogowy, bar i ogólnie to miejsce ma mega duży rozwojowy potencjał, więc to jest pierwsza faza tego, co tutaj będzie powstawało. Wchodzimy. Jak widzicie, plac boju, tutaj powstają pierwsze przeszkody. Teraz będę Wam przerzucał wizualizację tego projektu, jak to będzie wyglądało finalnie. 3/4 tego skateparku to będzie betonowy, streetowy park, 1/4 to będzie sekcja parkowa do latania, do grubych lotów i będzie resibox na flyboxie i na quarterze. To, co Wam wspominałem, że pod beton wchodzi stropian. W nowoczesnym sposobie budowania skateparków wypełnienie quartera jest stropianowe, z takiego grubego stropianu. Jak to się nazywa? Zbrojenie, no nie? O, dobra. Na to wchodzi zbrojenie i na zbrojenie 8 cm betonu. I dzięki temu beton mniej pęka, bo lepiej się amortyzuje przez stropian. No i jest twardszy i lekki, przez co też schodzi mniej materiału, a beton wiadomo, to droga sprawa, więc im mniej się go zużywa, tym lepiej dla środowiska i dla samych kosztów budowy. Skatepark ten jest wyjątkowy też pod tym względem, że będzie miał bardzo dużo naturalnego światła, co też nie jest oczywistą rzeczą, szczególnie w polskich warunkach. Mamy tutaj jedną ścianę, która jest praktycznie cała ze szkła. Jeszcze z zewnątrz będą te szyby myte i będzie tego światła dostawać się tutaj jeszcze więcej, ale w ciągu dnia, dopóty, dopóki będzie słońce, to zobaczcie, że tutaj będzie mega widno i nie będzie jakichś cieni, wiecie, które będą się rzucały od lamp, Na przeszkody, jak lecisz i nagle, wiesz, widzisz swój cień i możesz się troszkę zdezorientować, tutaj nie będzie tego problemu, bo światło będzie naturalne. Odpalam drugi, wyłącznie hulajnogowy kanał, który będzie powstawał w kooperacji również z innymi twórcami, więc nie będę jedyną osobą, która będzie na ten kanał tworzyła. Naturalnie nie odpuszczam sobie wcale tworzenia na mój własny kanał. Będzie on dalej rozwijany, tylko że część po prostu kontentu ze swojego kanału przeniosę tam i tam również będzie tworzony nowy content, nowe serie, tak żeby wykorzystać cały potencjał tego, co można o hulajnodze tworzyć. I kanał ten będzie się nazywał, jak żeby inaczej, Kanał Hulajnogowy. Macie link w opisie, koniecznie zostawcie tam subskrypcję i czekajcie na kolejne i kolejne produkcje. Pierwszym filmem, który się tam pojawi, będzie gra finałowa z turnieju Master of Park Junior pomiędzy Antkiem i Benkiem. Za mną, za tą ścianą będzie bar, recepcja, węzeł sanitarny, czyli toalety, szatnie, których w tym momencie Wam nie pokażę, bo one są też w generalnym remoncie, więc nie będziemy tam wchodzić. Tam na górze, w drugiej części biurowej, od frontu samej hali, będzie sklep hulajnogowy i mogę w tym miejscu powiedzieć, chyba już nie jest to aż taka tajemnica, że będzie to Forstore. Forstore otwiera swoją drugą filię, więc jak widzicie, to właściciele skateparku stawiają na kooperację z innymi firmami, a nie zamykają się wokół własnego środowiska, więc jest to tym bardziej wyjątkowe miejsce. I tutaj też chciałbym zapowiedzieć duży news, że szkółki grupowe na tym obiekcie, na Woodparku będę organizował ja. Jestem tym mega podekscytowany, bo od dawna marzyłem o tym, żeby zrobić własną szkółkę i w końcu mam miejsce, w końcu mam okazję i nie mogę się tego doczekać. Więcej informacji o tym będziecie dostawać wkrótce, kiedy budowa skateparku będzie postępowała i kiedy będziemy znali już datę jego otwarcia taką pewną. W tym momencie mogę Wam powiedzieć, że to jest kwestia kilku tygodni. Teraz idziemy sobie do jednej z takich dwóch biurowych części tego obiektu. Tutaj będzie skate shop, deskorolka.com. Teraz pokażę Wam nasze okno na świat. Mamy tutaj dużą szybę, przez którą będzie można obserwować wszystko, co dzieje się na skateparku, a przez to, że jest to prawdziwa ściana, to tutaj będzie cicho, ze względu na to, że jest to w 3/4 betonowy skatepark, więc nie będzie miał na przykład metalowych najazdów na drewniane przeszkody, tak jak w przypadku drewnianych skateparków, to będzie tutaj relatywnie ciszej niż w takim drewnianym skateparku. No i przy okazji będzie klimat, bo mało jest ogólnie w Europie betonowych krytych skateparków. I w ciągu najbliższych dni, dosłownie w przeciągu najbliższego tygodnia, to wszystko stąd wyjeżdża i pojawiają się tutaj kolejne i kolejne przeszkody. Stropian przyjeżdża tutaj w takich ogromnych balach i to jest kładzione na ziemi, uzbrajane tym zbrojeniem, z prętami i zalewane betonem. Mam również nadzieję, że po tym jak powstanie indoor, ten wewnętrzny skatepark, to tutaj też część Powierzchni zostanie wykorzystana na jakiś park zewnętrzny. Trzymam za to kciuki, trzymam kciuki za właścicieli tego obiektu. W ogóle właściciele tego obiektu są związani bardzo mocno ze środowiskiem deskorolkowym i to też pokazuje, że możemy współpracować pomiędzy środowiskami deskorolkowym, hulajnogowym i że wszyscy przy wspólnym staraniu są w stanie stworzyć coś fajnego. Oglądajcie koniecznie kolejne filmy, na których będziemy Wam pokazywać, co się tutaj dzieje, jak się ten skatepark rozwija, co jest nowego, co dochodzi i będziecie mogli zaobserwować sam proces tworzenia takiego skateparku. Słuchajcie, beton betonem. Tutaj, zobaczcie, co tutaj jest. Co tutaj jest? To są najpiękniejsze rury, jakie widzieliśmy z chłopakami, jakie wnosiliśmy, bo troszeczkę tutaj pomagam też chłopakom. Michał w ogóle Klimczuk jest mocno zaangażowany w to. Jak z Michałem zobaczyliśmy tą rurę, to ją tak tuliliśmy. Tak. To jest najpiękniejsza rura, jaka powstała kiedykolwiek, gdziekolwiek. Ta też jest niczego sobie, ale wydaje mi się, że ta będzie całkowicie fenomenalna. Co więcej, poza tym, że można ją grindować od góry, to będzie ją można jeszcze grindować tutaj. Więc czekam na śmiałków, którzy będą tutaj fifciaki robić. Te elementy stropianowe, jak sobie zobaczycie, one są wyszejpowane już w jakieś określone formy, bo to są formy właśnie, które będą później na skateparku, wiecie, takie zaokrąglenia, tutaj jakieś wypukłości i to wszystko później będzie zalane betonem i będzie tak wyglądało jak właśnie te odkształcenia na stropianie. I to jest właśnie fajne w tym skateparku, że on nie będzie taki prosty, tylko że to będzie takie, wiecie, no trochę nawet bym powiedział dzieło sztuki. Betonowe dzieło sztuki. Każdy centymetr kwadratowy tej powierzchni jest wykorzystany maksymalnie. Nie ma tutaj takich miejsc, gdzie ta powierzchnia jest marnowana. Wszędzie będą lajny, wszędzie będą przeszkody, wszędzie będzie zaprojektowane coś, żeby dawać jak największą satysfakcję z jazdy na tym obiekcie, ale też oczywiście dla początkujących też będą miejsca, gdzie będą mogli szlifować swoje triki, więc każdy tutaj odnajdzie coś dla siebie. No powiem Wam, że z moim lękiem wysokości to jestem tutaj lekko, bym powiedział... Antek, weź na Igora kamerę. To jest Igor, znacie go z odcinka z Piotrkowa. I on też tutaj macza swoje paluchy w tym projekcie. Ten obiekt powstaje, jest realny, niedługo będzie do jazdy, niedługo będzie otwarty, więc koniecznie zostawcie też followa Woodparkowi na Instagramie, tam będziecie się dowiadywać bezpośrednio od Woodparku, co się będzie dalej działo. Wyczekujcie oczywiście kolejnych odcinków ode mnie z tego obiektu. Co do szkółek, to informacje też będą niedługo i co? Subskrybujcie kanał Hulajnogowy. Ahoj!